Wiadomo, że musieliśmy dobrze pojechać mecz i te pary, no szkoda, że już po pierwszym biegu robiłem zmianę, ale no tak wyszło, cieszę się z medalu i dopisujemy kolejny medal dla Grudziądza.
Bardzo się cieszę, tak jak powiedziałem trenerowi, że kolejny pary i mamy znowu medal. Ja lubię zawody Mistrzostw Polski, bo to jest taka prestiżowa impreza. Dzisiaj zacząłem na nowym silniku, nigdy na nim nie startując, bo dopiero praktycznie przyszedł. I tam się miałem poustawione coś, drugi wyścig coś z prądami. Później już mówię, trzeba się spiąć i wszystko zrobić, żeby się udało, bo Przemowi od początku pasowało wszystko i nawet była okazja na te złoto. Pierwsze wyścigi tam pogubiliśmy punkty, ale tak teraz patrzyliśmy, to wszyscy jednak pogubili te punkty, ale tak mówię, mamy medal i kolejny i bardzo się cieszymy.
Kazałem mu zmienić motocykl i później chciał jeszcze raz zmieniać, ale powiedziałem, że nie, dalej jedziesz na tym samym, że ten motocykl jest, mówię, nie jest wolny, mała korekta i na pewno na końcówkę było już dobrze.
Na takim torze, gdy masz w kolejnej dosypali 24 tony we wtorek, nie możesz odpuszczać, bo ci motocykl wciągnie w kolegę i zrobisz mu krzywdę na wiosnę, więc bardzo ciężki tor na początek sezonu, ale tak teraz rozmawialiśmy już z trenerem i z chłopakami. Bardzo dobry trening przed Ostrowem, bo taki tor będzie w Ostrowie. 2 dni odpoczynku, później dwa treningi, 2 dni odpoczynku i stawiamy się w Ostrowie. Jeszcze każdy ma po jakieś 2-3 silniki do przejechania. I tak mówię, fajnie, że dzisiaj w tej pogodzie szło coś tam poprzestawiać i ostatnie biegi już lepiej to wyglądało.